Dobra, wstawaj chłopaku, kładź się tam.
W dzisiejszym odcinku programu Dyżur.
Co to się stało?
Przy zmywaniu rozcięło mi się. I z tego to nie mogę wyprostować tego mojego palca.
Poruszaj ten paluch. No. Do góry. Nie da. No jak widać, szklanka, rozległa rana grzbietu dłoni, prawdopodobnie z uszkodzeniem ścięgien, jeśli nie nerwów do piątego palca. Pacjent nie może ruszać palcem, więc ocenimy to zaraz. Zawołamy ortopedę na konsultację. Nie uciekaj mi. Teraz będziesz czuł rozpieranie, szczypanie i niewielki ból. No, jest ścięgno głęboko ciachnięte. Tu jest cały uraz, rana szarpana ścięgna. Zaraz pójdę po doktora ortopedę, żeby to zobaczył.
Odwiedzamy szpital na warszawskich Bielanach, gdzie będziemy przyglądać się pracy oddziału ratunkowego. Kulisy działania SOR-u przedstawiają Dymitr Książek, lekarz medycyny, w trakcie specjalizacji z medycyny ratunkowej, w zawodzie od 7 lat, na Bielanach od roku. Wojciech Moraczewski, lekarz anestezjolog, 15 lat pracy w zawodzie, od 6 lat na bielańskim SOR-ze. Mikołaj Lewandowski, ratownik medyczny, od ponad 2 lat pracuje na SOR-ze. Maryla Krosnowska, pielęgniarka, od 6 lat pracuje w SOR-ze. Grażyna Ołdakowska, pielęgniarka anestezjologiczna, w szpitalnym oddziale ratunkowym od roku. Karolina Ruszczak, ratownik medyczny, jej staż pracy na Bielanach to 3 lata.
Dzień dobry, co się stało? Proszę pana.
Szklaneczko sobie rozciąłem przy zmywaniu.
Szklaneczką, tak? Nie, no jest ciachnięte ścięgno. Jest uszkodzone. Proszę pana wyprostować. Proszę pana, ewidentnie ma pan uszkodzony prostownik palca małego. Tak, to jest do zszycia. Podam panu antybiotyk do żyły. Będę musiał poszerzyć ranę troszkę, żeby znaleźć to ścięgno. Dobrze?
Tak.
Zszyjemy to ścięgno, zaopatrzymy pana, później zaopatrzymy skórę, longeta gipsowa i do ćwiczenia później w domu, dobrze?
Pan Michał doznał poważnego urazu. Stłuczona podczas zmywania szklanka przecięła mu ścięgna prawej dłoni. Pacjent nie rusza małym palcem.
Sterylne obłożenie poproszę. Dobra. Nie będzie trzeba poszerzać rany nawet.
3-0 dam ale coś podzielą pewnie, co?
Miał pan szczęście. Jest, proszę pana, znalazłem ścięgno.
Nie.
To jest ścięgno, które uciekło. Proksymalny koniec ścięgna, a tu jest dystalny. Weź mi podaj, a, dziękuję, igiełkę.
Lekarz ortopeda za pomocą igły przytrzymuje ścięgno, aby nie uciekało podczas zszywania.
Tu są wyjęte.
Dobra, dzięki. O, już ścięgno jest całe. Za chwilę wyjmiemy tą igłę. No, zegnij lekko i wyprostuj. Dobra.
Ścięgno jest w jednym kawałku, o czym świadczą ruchy wcześniej bezwładnym małym palcem. Lekarz ortopeda przechodzi do kolejnego etapu zabiegu zszywania poprzecinanych powłok dłoni.
Będzie spory jeszcze jakiś czas. Tam parę rzeczy pan sobie uszkodził. Skóra podskórna, ścięgno. Palca czwartego też przecięte było.
Pielęgniarka instrumentariuszka opatruje dłoń mężczyzny i pacjent trafi do gipsowni. Gipsiarz założył longetę gipsową i pana Michała czeka teraz co najmniej 6 tygodni przerwy w zmywaniu naczyń. Tymczasem do szpitalnego oddziału ratunkowego eskortowane przez policję pogotowie przywiozło mężczyznę. Pan Marek był bardzo agresywny, dlatego personel karetki wezwał stróżów prawa.
On co jakiś czas zwija się z bólu, po czym się wybudza, jest agresywny bardzo.
Da pan radę się na chwilę na plecach położyć?
Na mnie się pan popatrzy.
Pacjent rzeczywiście wydaje się być dość zagadkowy. Może wyniki badań krwi pobranej przez personel SOR-u i wstępne badanie wykonane przez lekarza dyżurnego coś wyjaśnią. Tym bardziej, że mężczyzna sam nic nie pamięta.
Karetką pan został przywieziony.
Ale przecież ja nic nie zrobiłem.
No nic pan, no to nie jest pan na policji, tylko w szpitalu.
Boli.
Gdzie jeszcze boli?
Co?
120 na 80.
A boli przy oddychaniu? Jak pan głęboko oddycha?
Marnie.
A tutaj z tą nogą co się stało, że boli? W pachwinie. Motorem pan podobno jechał, tak?
A ci nie jechałem.
Znaczy tam pan...
Postawiłem go i poszedłem sobie wypić.
No wypił pan troszkę alkoholu albo i wiele. I co, przewrócił się pan, czy pan już nie pamięta?
Przywróciłem się.
No gdzie pan idzie?
Do domu.
Tylko stąd pan nie wyjdzie.
Pewny pan jest?
No tak, bo tutaj wie pan.
Podpisuję to na własne żądanie.
No to pan podpisuje. To jest pan pod wpływem alkoholu i będę musiał powiadomić policję.
Za chwilę pan upadnie.
No panie Marku, albo decydujemy się i się badamy, dlaczego pan się tak przewraca, albo powiadamiam policję, że jest pan pod wpływem, bo takiego pana nie wypuszczę. Co, wstaniemy, panie Marku, położy się pan na łóżeczko, do 2 godzin pana zdiagnozują i pójdzie pan do domu. No bo brat już wezwał pogotowie, to wie pan, no szkoda fatygi brata. Siada pan. Położy się pan. Położy się pan tam na łóżeczko. Zrobimy szybkie badanie głowy, potem pana doktor chirurg zobaczy i pójdzie pan do domu, jak będzie wszystko dobrze. Więc teraz pan będzie spokojnie sobie leżał, nie sprawiał kłopotów, my szybko pana zdiagnozujemy, zobaczymy co jest i pójdzie pan do domu, jak będzie pan zdrowy.
Pan Marek przed podjęciem decyzji o opuszczeniu szpitala i utratą równowagi zdążył wyrwać sobie wenflon. Zanim pojedzie na kompleksowe badania, przybyły na SOR jego brat być może wyjaśni lekarzowi dyżurnemu powody dość niecodziennego zachowania.
Pan jest bratem? Pan sobie usiądzie pan i powie, co z tym bratem się dzieje, bo z nim kontaktu żadnego nie ma.
No właśnie jest problem, że nie było z nim, bo wiozłem go do domu.
No. No. Już był pijany?
Znaczy tak, był pod wpływem alkoholu, może tak. Skarżył się na silny ból tutaj z lewej strony bodajże, że strasznie boli. Po czym rozmawiałem Tak, tutaj, tak, i się zwijał.
Ale złapiał się tutaj za żebra, czy gdzieś z tyłu mówił? No jakiś tam uraz był, coś pan wie?
Nie wiem, nie wiem.
No dobra, to my teraz go będziemy badać.
Wyjaśnienia brata niewiele pomogły. Być może zagadkę rozwikłają wyniki tomografii. Tymczasem z zielonej strony SOR-u przywieziono mężczyznę cierpiącego na silny ból brzucha z podejrzeniem rozwarstwiającego się tętniaka aorty.
Gdzie najbardziej boli, proszę pana?
A pan już u nas chyba leżał kiedyś, co?
Nie. No, przepuklinę miałem tylko robioną. A no tu też jest.
Jak naciskam, to boli?
Boli mnie wszystko.
I tak przed przyjazdem pogotowia tak samo bolało?
Tak, wziąłem nitro i przestało boleć. Jak przyjechało pogotowie, nie bolało.
Mhm.
A och, tutaj teraz zabolało bardzo, tak.
Tu boli? Tu?
Ale ból największy.
A kamicy pęcherzyka to pan nie miał rozpoznawanej?
Mam. Mam 1,8 mm kamyk jest i maleńki jest.
O.
Albo tu nie.
A tu?
Ach,
To lekka tak kamicy u pana.
ach.
Tu nalewkę chcesz dawać, czy nie?
Ale że nie, ciężko mi oddychać się zrobiło.
Zaraz powinno iść lepiej, dostał pan morfinkę, to tu jest dobrze wyczuwalne.
Podane pacjentowi środki przeciwbólowe na szczęście zaczęły szybko działać.
Jak lepiej trochę?
Tak.
No to
Ale ból jest okropny.
lekka olka. Najpierw wykluczymy u pana jakieś proste choroby, a potem będziemy się skupiać na tych poważniejszych, jak tamte nie potwierdzą się, dobra? Czyli bez nerwów. Bo mi to wygląda na zwykły atak kamicy żółciowej, a nie na poważniejszą jakąś choróbską.
Z kompleksowych badań powrócił pan Marek, zagadkowy pacjent. Wyniki tych badań wskażą ponad wszelką wątpliwość, czy mężczyzna jest chory.
Pogotowie przywiozło pana Marka. W sumie nie wiedzieliśmy, co się z panem Markiem stało. Z krótkiego wywiadu z bratem dowiedzieliśmy się, że pan Marek od 3 dni miał bóle w lewej połowie klatki piersiowej. Tutaj podczas naszego badania wynikło, że ma poszerzoną prawą źrenicę. Nic nie wiedzieliśmy, czy był uraz głowy. Można przypuszczać, że pan pod wpływem alkoholu mógł się gdzieś wywrócić i doznać tego urazu. I dodatkowo jeszcze pan Marek zgłaszał bóle brzucha. Zrobiliśmy tomografię głowy, rentgen klatki, USG brzucha, które na szczęście wykazały, że pan Marek jest zdrowy organowo. Jedyną chorobą pana Marka jest promil 2,6 we krwi. No więc teraz pan Marek powoli będzie się budził ze snu swojego pięknego w oparach alkoholu. Jest żona na poczekalni, pewnie zabierze go do domu.
Który to już raz mocno pijany pacjent generuje koszty rzędu kilku tysięcy złotych i zabiera niepotrzebnie czas personelowi szpitala. Tymczasem z badań powrócił pan Stanisław, u którego podejrzewano tętniaka.
Tomografii nic nie widziały, panie.
Powiedzieli, że nie są do końca pewne, wolą poczekać na opis, wiesz, coś tam im się nie podobało, ale to może być tylko taki...
Od środka się pan nie podoba.
Tak.
A powiedziały, że
Bo zewnętrznie całkiem elegancko uważam.
Będąca z pacjentem na tomografii komputerowej Karolina przynosi wstępne informacje, że pacjent raczej nie jest poważnie chory. Opis badania wykonywany przez specjalistę wszystko wyjaśni.
Zrobiliśmy angio CT jamy brzusznej, czyli tomografię brzucha z kontrastem, który wypełnił nam aortę. No jak tu widać, kontrast wszędzie jest równomiernie rozprowadzony. Nigdzie nie widać, żeby się rozwarstwiała ściana aorty, więc jesteśmy spokojni. Jedyna choroba, która u pana wyszła, to jest kamica pęcherzyka żółciowego i doktor chirurg musi się wypowiedzieć, czy to już jest do operacji, czy nie. Czyli objawy pana, ten silny ból brzucha, to była tylko i wyłącznie zwykła kolka żółciowa, którą żeśmy wyleczyli, podając leki przeciwbólowe i rozkurczowe.
Na SOR pogotowie przywiozło starszego mężczyznę w bardzo ciężkim stanie.
Daj miligram adrenalinki.
Pan Zdzisław ma ogromne kłopoty z oddychaniem, dlatego wymaga natychmiastowej intubacji.
To tylko chwileczkę.
W tym czasie pielęgniarki pobierają krew do niezbędnych badań.
Ale czemu tą rurkę uwiązać, zaraz wypluję. Dobra, i tu podłączmy jakiś hes, co?
Napraw to teraz.
Pacjent jest już podłączony do respiratora i lekarz może przeprowadzić badanie osłuchowe.
W ogóle płuca, ma zalane lewe płuco. To. Mamy tutaj 83-letniego pacjenta, który został przywieziony przez pogotowie, skierowany z przychodni do nas przez lekarza POZ jako odwodnienie. No i tutaj w trakcie chwilowego pobytu podczas rejestracji na SOR-C pan się nam zdekompensował oddechowo i krążeniowo. Dlatego musiałem pana zaintubować, żeby wspomóc mu to oddychanie. Osłuchowo, jak słuchałem panu płuc, wydaje mi się, że ma płyn w lewej jamie opłucnej, co może być spowodowane przez zapalenie płuc. No jak widać, pan jest bardzo odwodniony, w ciężkim stanie przebywa na SOR-C. Będziemy czekać na wyniki badań, no i się okaże, co z panem będzie. Na razie stan jest krytyczny, można powiedzieć, że agonalny.
Życie pana Zdzisława jest poważnie zagrożone.
Tylko dyżur na sorze przejął doktor Moraczewski, a z zielonej strony oddziału personel przywiózł pana Zenona, który nagle stracił przytomność.
No dobrze, tu jest ładny rytm, nie ma żadnego częstoskurczu, jest w porządku, Małgonia. Tu jest 70 rytm. A pan jest co? Kolka nerkowa, tak? A co ma? To zaraz pokażę EKG i inne badania obrazowe. A coś mówił, że coś go boli, że...
Tak, no boli go prawa okolica lędźwiowa.
Mhm.
Popatrz, popatrz się na jego źrenicę. Już szpilkowata.
Tutaj choroby to nie ma.
Nie ma. To pewnie ta choroba, wiesz?
Pacjent ma poprawne EKG, ale duże problemy z oddychaniem. Chirurg z żółtej strony SOR-u musi zaintubować mężczyznę.
Dobrze, bo jest saturacja 96, czyli jest bardzo dobrze nawet. No i będzie wyjazd do CTE, no.
CT, czyli tomografia komputerowa.
Dobra, dołączmy jeszcze Dobutrex w takiej samej dawce. Poszła adrenalina i atropina, na którą nie ma żadnej reakcji.
Stan zdrowia pana Zenona bardzo szybko się pogarsza. Nie reaguje na leki. Niezbędne jest wykonanie masażu, który wspomoże pracę serca. Lekarz zaczyna również podejrzewać, że pękł tętniak aorty. Trzeba działać szybko.
3 atropiny jeszcze. Dobra, Mikołaj, to spróbujmy pojechać z panem. Pomóżcie mu odłączyć wszystkie te pompy między nogi pana. Weź sobie całą tą komandę studentów, nie, i całą komandę studentów, wiesz tam.
Mimo ciężkiego stanu, lekarz dyżurny zdecydował się zdiagnozować pana Zenona za pomocą tomografu. Tymczasem na czerwoną stronę oddziału ratunkowego trafiła pacjentka ze strony zielonej. Pani Maria cierpi na napadowe migotanie przedsionków. Zwykłe EKG nie pomogło w zdiagnozowaniu przyczyn tego schorzenia. W związku z tym kobieta będzie miała wykonaną elektrokardiografię przezprzełykową.
Wie pani, no musimy pani taką troszeczkę specjalizowane bardziej EKG zrobić, nieprzyjemne. Mówiła pewnie już o tym doktor, prawda, tam na drugiej stronie, o tym, że to ma być takie EKG z wewnątrz ciała. Musi pani małą rurkę połknąć. No i tam musimy zobaczyć, jak to EKG wygląda. I wtedy już rozpoznamy tą arytmię, którą pani ma, prawda?
Panie doktorze, a czy długo to potrwa?
Badanie trwa zwykle kilkanaście minut.
Nie, teraz pani po prostu wysunie trochę języczek, dobrze? Ja pani znieczulę, op, i proszę przełknąć wszystko, dobrze? Tylną ścianę gardła. Nieprzyjemne. O.
Także mówi pani, że miała pani te napady migotań przedsionków, tak? O tym pani już coś wie. Teraz tak, Koteniu, nie, wy troszeczkę proszę wysunąć języczek, wysunąć. O, ja sam wkładam, a pani połyka. Tak jest, świetnie, pomalutku, bardzo dobrze. Wiem, że to jest niemiłe, pomaleńku. Bardzo dobrze. I przełykamy, i noskiem oddychamy, i noskiem oddychamy. Bardzo ładnie.
Lekarz włożył do jamy ustnej badanej elektrodę średnicy około 3 mm, jednocześnie przesuwając ją do przodu na głębokość około 38 cm.
Proszę pani, no będzie takie nieprzyjemne uczucie, takiego no szczypania, prawda?
Rejestracja zapisu EKG z przełyku jest zupełnie niebolesna. Natomiast stymulacja serca elektrodą przełykową może być odbierana przez badanego jako nieprzyjemne uczucie pieczenia, stąd reakcja pani Marii. Jest to związane bezpośrednio ze stymulacją serca i przełyku prądem o napięciu 8 do 25 V i natężeniu od 15 do 25 mA.
Dziękuję bardzo, bardzo była pani dzielna. Ale arytmia jest silniejsza troszeczkę niż myśleliśmy, wie pani, prawda? Proszę sobie poprawić buzi. I musimy panią inaczej poleczyć, bo no tą metodą czasem nam się udaje, ale raczej, wie pani, no w takim przypadku, kiedy jest to tak, no troszeczkę wcześniej pacjent się zgłosi, prawda, do szpitala, czy jakoś w ten sposób.
Teraz pani Maria trafi na oddział kardiologii, gdzie lekarze w inny sposób postarają się wyleczyć uciążliwe dolegliwości pacjentki. Tymczasem podczas powrotu z badania tomografii komputerowej doszło do kolejnego zatrzymania akcji serca u pana Zenona. Mikołaj rozpoczął reanimację już na korytarzu. Intensywny masaż serca to bardzo wyczerpujące zajęcie, stąd częste zmiany wśród personelu.
Dobra. Zero odpowiedzi na leki. Niestety.
Niestety reanimacja nie przyniosła skutków i pan Zenon mimo wysiłków personelu szpitalnego oddziału ratunkowego zmarł.
Okazało się, że tak jak podejrzewaliśmy, przyczyną tutaj zatrzymania krążenia u pana było pęknięcie tętniaka aorty brzusznej, prawdopodobnie piersiowej. Tutaj w tomografii widzimy tą znacznie powiększoną aortę i nieregularny obraz wynaczynionej krwi olbrzymiego krwiaka zaotrzewnowego.
Zagadkowy pacjent pan Marek po wytrzeźwieniu powrócił do domu. Pan Stanisław, u którego podejrzewano tętniaka po wyleczeniu dolegliwości spowodowanych kamicą nerkową, wyszedł ze szpitala. Stan pana Zdzisława niestety jeszcze się pogorszył i mężczyzna zmarł, nie odzyskawszy przytomności. Cierpiąca na migotanie przedsionków pani Maria nadal leczona jest na oddziale kardiologii.